Kiedy wsiadam do BMW, nie wiem, ile na godzinę jadę, chyba ponad 300, ale nie obchodzi mnie to. Kiedy wsiadam do BMW, nie wiem, ile na godzinę jadę, chyba ponad 300, ale nie obchodzi mnie to. Dobra, jadę prosto, prosto. Chyba tu jest fotoradar albo policja. Jadę dalej prosto, prosto, prosto. Tutaj jest fotoradar, to policja. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Gdzie mam jechać? Tu fotoradar, tam policja. Ej, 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 ej. To jadę prosto, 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 prosto. Zatrzymuje mnie policja na kontrolę. Nie wiem, gdzie mam jechać, czy w lewo. Nie wiem, co mam robić. Policja pyta, ile na godzinę jechałeś. Mówię, chyba 300, chyba 300. Policja. No to musisz otrzymać mandat 350 tysięcy. Nie wiem, jak ty to zapłacisz, ale git. Więc rozpędzam się dalej i jadę, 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 jadę. Nagle tu. Przejście graniczne, przejście graniczne, przejście graniczne. Przejeżdżam od razu, dalej gazuję. Nie obchodzi mnie policja, policja. I znowu jadę, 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 jadę. Nie wiem, czy mam jechać w lewo, czy w prawo. Ej, ej. Więc wybieram w lewo, żeby jechać tam, gdzie jest słońce. I może dobrze tam się jedzie, e? I jadę prosto, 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 prosto. Znowu ponad 300 i znowu jest kontrola. Ale za kontrolą od razu przejeżdżam. Się rozpędzam do 200 na H.